Będę pilnował, nic pani nie grozi.
Nie cieszą mnie już zasrane promienie słońca od czasu, gdy śmierć zabrała mego ojca. Matka też umarła jeszcze wcześniej niż on. Całe moje życie to jebane wielkie dno. Teraz jestem sam, na takie życie sam. Nie czas na gówna, nie pierdol, że coś kumasz, nie oszczędzam. Zdrowia nie unikam, nałogów przez następne przekręty. Przysparzam sobie wrogów. Życie, haha, to pieprzony banał. Całą moją kasę szybko przepierdalam w kanał. Całą nocne libacje, kupa alkoholi.
Czuję zapach twojej cipy.
W taki właśnie sposób wykańczam się powoli, pokpię sobie z życia i śmieję się ze śmierci. Dalsza egzystencja naprawdę już mnie męczy. Wasze życie niepodobne do mojego, ja opowiem wam o swoim, nie pytajcie dlaczego.
Los jest zwyczajny.
Trudny, dzieciak pierdolony zwyrodnieniec na wszystkich się odgrywa. Musicie o tym wiedzieć, nie jest mi łatwo i nigdy mi nie było. Nie miałem się lat i nieraz się ze złości było, lecz nigdy nie uciekłem od zasranych problemów. Było ich dużo, pozbyłem się wielu. Moje życie to stek nieporozumień. Dużo pomyłek nieudanych posunięć, niedomówienia, łzy, znaki zapytania, kłótnie w rodzinie, konflikty od rana. Szkoła mnie nie chciała, nie tolerowała, a moja dziewczyna, ta dziwka się puszczała. Wszystko mnie obciąża, nie daje zapomnieć, nie pomaga tu alkohol, nie umie wymazać wspomnień. Żal i smutek starczyłby dla bardzo wielu, nie ściemniam, nie przesadzam, pierdolony przyjaciel. Ludzie, słabości to nie temat na piosenkę, na takie gówno mógłbym ściemniać panienkę, samobójstwo, melancholia, stan emocjonalny, żyję na krawędzi, ten ciężar jest ogromny. Modlę się nieraz do tego na górze, by we wzburzeniu nie wyskoczyć z okna na podwórze, może w innym wymiarze. Życie pokaże, teraz zasuwam dalej, tak jak umysł mi każe. Wasze życie niepodobne do mojego, ja opowiem wam o swoim, nie pytajcie dlaczego.
Człowieczy los jest zwyczajny.
Wasze życie niepodobne do mojego, ja opowiem wam o swoim, nie pytajcie dlaczego.
Człowieczy los jest zwyczajny.
Samotność, rozłogi, nieopisana pustka zbyt długo już doskwiera. Znów otwieram usta, jestem sam w tym bardzo dużym domu. Wsłuchuję się w tą ciszę i nie mówię nikomu, że może mi źle, że